Cześć, z tej strony Łukasz Walczak i witam Was bardzo serdecznie w pierwszym nagraniu swojej nowej serii filmików, w których będę się dzielił z Wami pięcioma wybranymi przez siebie interesującymi zwrotami i słówkami. Słowa te starałem się dobierać przede wszystkim pod kątem ich funkcjonalności i użyteczności, ponieważ uważam, że świetnie jest znać jakieś zaawansowane, wyszukane słownictwo, ale jaki jest sens tego, jeżeli nie mamy możliwości jego praktycznego zastosowania. Także jeszcze raz powtórzę, że słowa i zwroty zawarte w tych filmikach są używane na co dzień w krajach anglojęzycznych, dlatego uważam, że warto dodać je do swojego słownika. Jeśli Wam się spodoba, standardowo łapka w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Zaczynamy. Na pierwszy ogień idzie zwrot top notch. Top notch. Jest to nieformalne określenie na coś niezrównanego, na coś najlepszego lub najwyższej jakości. Na przykład It's a top-notch restaurant. Albo This hotel has a pool and a top-notch room service. Top-notch może również odnosić się do ludzi. Na przykład Our team consists of top-notch players. Czyli nasza drużyna składa się z najlepszych graczy. Warto również zwrócić uwagę na zwrot consist of, składać się z czegoś. Niektóre źródła podają, że określenie top-notch ma swoje korzenie w sporcie, a ściślej mówiąc w biegu przez płotki. Samo słowo notch może oznaczać albo poziom, albo szczebel, na przykład drabiny. Tak więc top notch to najwyższy szczebel, najwyższy poziom. Kolejny ciekawy zwrot, który chciałbym Wam przedstawić, to knackered. Knackered. K jest nieme, nie czytamy go. Jest to zwrot bardzo często używany przez native speakerów i oznacza on bardzo zmęczony. Możemy więc słowem knackered zamienić taki podstawowy zwrot, którym jest very tired. Jeżeli ktoś zapyta nas, jak się mamy, możemy odpowiedzieć I'm knackered. Jestem bardzo zmęczony, padam ze zmęczenia. Na przykład after 12 hours of work, I'm knackered. Po 12 godzinach pracy padam ze zmęczenia, jestem bardzo zmęczony. Knackered ma również drugie znaczenie i jest to zepsuty, uszkodzony, zniszczony.
Na przykład I couldn't give you a call because my phone is knackered. Nie mogłem do ciebie zadzwonić, ponieważ mój telefon jest popsuty. Analogicznie I couldn't give you a lift because my car is knackered. Nie mogłem cię podwieźć, bo mój samochód jest popsuty. Możemy więc używać tego określenia zamiast słowa broken. Czasownika struggle, struggle, choć w niektórych rejonach Wielkiej Brytanii wymawianego struggle przez U, możemy używać w sytuacji, gdy mamy z czymś jakiś problem, zmagamy się z czymś. Czyli możemy używać tego wymiennie do takich zwrotów jak I have problems with albo something is hard or difficult. Jeżeli chcemy połączyć struggle z czasownikiem, używamy krótkiego słowa to. Na przykład Steve is struggling to pay his rent as he's been out of work for nearly 2 months now. Czyli Steve ma problemy z zapłaceniem czynszu, ponieważ już nie pracuje od 2 miesięcy. Albo I'm struggling to learn all these new words. Czyli mam problem z nauczeniem się tych wszystkich nowych słówek. Natomiast jeżeli chcemy połączyć struggle z rzeczownikiem, możemy użyć słowa with. Na przykład Tom is struggling with his task. Czasownik attract, attract oznacza przyciągać. Można skojarzyć sobie z polskim słowem atrakcyjny, czyli pociągający, przyciągający. Najczęściej przyciągane, że się tak wyrażę, grupy rzeczowników to przede wszystkim ludzie. Visitors, viewers, audience. Oprócz ludzi możemy też przyciągać reakcje. Attention, criticism, interest, support i tak dalej. Można też przyciągać biznes. Buyers, customers, investments. The idea is already attracting the attention of investors. I na koniec bardzo interesujące słowo mesmerizing. Mesmerizing. W bardzo dużym uproszczeniu polskim odpowiednikiem tego słowa będzie hipnotyzujący. Jeżeli coś podoba nam się w taki dziwny, nieco tajemniczy sposób i nie możemy oderwać od tego wzroku, możemy właśnie użyć tego określenia mesmerizing. Może to być jakiś pejzaż, jakiś zachód słońca albo nawet jakaś osoba, jej uśmiech albo oczy. Istnieje również czasownik mesmerize, czyli hipnotyzować. Her mesmerizing eyes let her get away with almost anything. Czyli dzięki jej hipnotyzującym oczom praktycznie wszystko uchodziło jej na sucho.
Lub też I was completely mesmerized by their performance. Czyli byłem kompletnie zahipnotyzowany ich występem. Uważam, że jest to bardzo ciekawe słowo, które warto mieć w swoim słowniku i osobiście bardzo mi się podoba i uważam, że brzmi ładniej niż beautiful na przykład. Mesmerizing ma w sobie coś hipnotyzującego. Na dzisiaj to już wszystko, ale zanim się pożegnam, mam do Was małą prośbę. Jeżeli sami znacie jakieś ciekawe słowo, które podoba Wam się ze względu na jego znaczenie, zastosowanie, czy może nawet pisownię lub wymowę, podzielcie się nimi w komentarzu. Chętnie dowiem się, jakie słowa uważacie za ciekawe oraz być może dowiem się czegoś nowego. Na dzisiaj to już wszystko, dziękuję serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!